Dzisiaj zapraszam na kruche rogaliki z marmoladą. Troszeczkę odchudzone, tyle na ile się dało. Co potrzebujemy? 400 g mąki. U mnie mamy mąkę pszenną pół na pół z mąką żytnią. 60 g brązowego cukru, masło, cukier waniliowy albo cukier z prawdziwą wanilią, szczyptę soli, 2 łyżki jogurtu naturalnego, 2 żółtka oraz marmoladę do nadziewania. Do mąki wrzucamy cukier, cukier waniliowy oraz wkrajamy zimne masło. Następnie dodajemy szczyptę soli oraz 2 żółtka. Jajka najpierw myjemy. Zagniatamy ciasto. Najlepiej ręką. Jak masło nam się już rozprowadziło, dodajemy śmietanę. W naszym przypadku jogurt naturalny, bo rogaliki mamy odchudzone. 2 łyżki wystarczą. I dalej zagniatamy. Ciasto robi się zwarte. O, tak wygląda zagniecione ciasto. Następnie zagniecione ciasto dzielimy na 5 części, albo na więcej, jeżeli nam wyjdzie. Każdą część osobno zawijamy w folię spożywczą i wkładamy na pół godziny do zamrażalnika albo na godzinę, półtorej do lodówki.
Wyjmujemy porcję ciasta z lodówki, usuwamy folię, chwilę zagniatamy jeszcze w ręku i na lekko posypanej mąką stolnicy rozwałkowujemy. Najlepiej jakby nam się udało rozwałkować kształt okręgu. Następnie ciasto kroimy na trójkąty. Dobrze sprawdza się do tego nóż do pizzy. O. Nie. Na każdym trójkącie układamy łyżeczkę marmolady. I zawijamy nasze rogaliczki. Tak przygotowane rogaliki układamy na blaszce do pieczenia, wyłożonej papierem do pieczenia. Można spokojnie układać jeden przy drugim. To są rogaliki z ciasta kruchego, więc one nie rosną nam za bardzo. Czynność powtarzamy z każdą następną porcją ciasta. O, tak wyglądają rogaliczki ułożone na blaszce do pieczenia. I jedną blaszkę mamy gotową. Białko, które zostało nam z przygotowywania ciasta, lekko rozkłócamy widelcem. Następnie przy pomocy pędzelka smarujemy rogaliczki rozkłóconym białkiem.
Następnie posmarowane białkiem rogaliczki posypujemy jeszcze delikatnie brązowym cukrem. Tak przygotowane rogaliki wkładamy do piekarnika nagrzanego do 190 stopni i pieczemy około 15-17 minut, aż nabiorą złocistej barwy. Tak wyglądają rogaliki po upieczeniu. Teraz studzimy je na blaszce około 20 minut. Rogaliki mamy już upieczone. Tak wyglądają w pełnej okazałości. Z podanych proporcji wyszło około 50-53 rogalików.